Cześć, witam Was bardzo serdecznie po majówce. Mam nadzieję, że trochę wypoczęliście. Tymczasem w branży działo się. G T A sześć zostało opóźnione, twórcy Kingdom Come Deliverance dwa chwalą się osiągnięciami, a Microsoft planuje podnieść ceny gier i konsol. To oczywiście jednak nie wszystko, zostańcie z nami, zaczynamy. Było to w sumie do przewidzenia. Rockstar ogłosiło datę premiery G T A sześć i jak się pewnie domyślacie, nie będzie to dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Studio zdecydowało, że najnowsza odsłona Grand Theft Auto zadebiutuje dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Data ta najprawdopodobniej dotyczy wyłącznie wersji na PlayStation pięć oraz Xboxy. Na Twitterze devowie przepraszają za opóźnienie. Podkreślają jednak, że taka data premiery jest niezbędna do dostarczenia dzieła, które spełni oczekiwania graczy. Co ciekawe, Jason Schreier dowiedział się ze swoich źródeł, że nikt w Rockstarze w premierę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie wierzył. Oczywiście gracze są źli i zawiedzeni, że muszą dłużej czekać na G T A sześć, ale znalazła się też grupa zadowolona. Z ulgą odetchnęli bowiem twórcy innych gier zaplanowanych na ten rok. Zadowolony był też aktor głosowy Luke Dale, który teraz obstawia, że Goty dwa tysiące dwadzieścia pięć jednak przypadnie Kingdom Come dwa. Widać i w tej sytuacji są jakieś pozytywy. Szef Larian Studios nie boi się rosnącej popularności A I. Jego zdaniem deweloperzy nie stracą swojej pracy, zmieni się tylko forma. Swen Vincke w wywiadzie dla GameSpotu powiedział, że A I raczej nie zastąpi deweloperów. Twierdzi, że ludzki element jest potrzebny, żeby stworzyć coś unikalnego. Nawet jeśli A I rozwinęłoby się w takim stopniu, że posiadałoby prawdziwą inteligencję i kreatywność, to wciąż pozostaje aspekt emocjonalny. Vincke uważa, że A I nie skróci też procesu produkcji tak, jakbyśmy chcieli, może jedynie przyspieszyć pracę na przykład animatorów. Postrzega A I jako narzędzie w rękach człowieka, który nie będzie w stanie go zastąpić. Co ciekawe, to nie koniec wieści z obozu Larianów. Ostatnie oferty pracy sugerują, że Belgowie otwierają nowy dział skupiony głównie na fabułach, prawdopodobnie nie tylko growych. Możliwe więc, że twórcy Baldur's Gate trzy planują podbój popkultury. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Blesses me this day.
Wciąż rosnące grono fanów Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy powiększyło się o jeszcze jedną osobę, mianowicie prezydenta Francji Emmanuela Macrona. Komentując jeden z postów Sandfall na Instagramie, Macron pogratulował twórcom sukcesu i podkreślił, że stanowią przykład francuskiej śmiałości i kreatywności. To jednak nie pierwszy kontakt prezydenta ze światem gier, bo wiele lat temu polityk miał serwer Minecrafta. Gratulował też wszystkim zaangażowanym w Z-Event, charytatywne wydarzenie streamowane na Twitchu, w głównej mierze skupione na grach wideo. Co ciekawe, Rhys Elliott z Alinea Analytics zauważył, że głównymi elementami, które przyczyniły się do popularności francuskiego J R P G są sympatyczni bohaterowie, świetna walka i relatywnie niska cena. Dodał, że Square Enix było niechętne do ponownego zaryzykowania na przykład turowej walki w Final Fantasy.
Tymczasem Expedition trzydzieści trzy dało fanom gatunku coś, czego zawsze pragnęli, a Sandfall zgarnia brawa, także od prezydenta Francji.
We're the only ones left.
Path of Exile dwa otrzymało aktualizację wprowadzającą szereg zmian do systemu łupów. Sprawiła ona jednak twórcom spory problem. Po wdrożeniu łatki zero dwa zero G twórcy zaczęli otrzymywać zgłoszenia o usuwaniu klejnotów umiejętności podczas logowania. W związku z tym serwery PoE dwa zostały wyłączone na około pięć godzin, a deweloperzy podjęli próbę przywrócenia bazy danych, ale w wyniku problemów odpalono kopię opóźnioną o około trzy i pół godziny. Twórcy wyjaśnili przyczynę powstania problemu z usuwaniem klejnotów umiejętności i zapowiedzieli szereg zmian mających na celu nie dopuścić do powtórzenia się podobnej sytuacji w przyszłości. Obecnie serwery PoE dwa działają normalnie, a aktualizacja została już wprowadzona. Wersja zero dwa zero G skupia się jednak przede wszystkim na poprawie jakości zdobywanych przedmiotów. Bossowie nie upuszczą normalnego wyposażenia, mamy też większą szansę na rzadką broń i walutę, także te wyższego tieru. Zobaczymy, czy gracze będą zadowoleni.
Weren't finished with me yet.
Kingdom Come Deliverance dwa potrzebowało nieco mniej niż dwóch tygodni, aby trafić do rąk dwóch milionów graczy. Teraz, trzy miesiące po premierze, Warhorse Studio pochwaliło się kolejnym kamieniem milowym i podzieliło ciekawymi statystykami. Druga odsłona sprzedała się łącznie w trzech milionach egzemplarzy. To bardzo dobry wynik, który z pewnością napawa twórców dumą. Pierwsze Kingdom Come znalazło dziesięć milionów nabywców dzięki licznym wyprzedażom. Twórcy opublikowali też kilka ikonografik ze statystykami dotyczącymi gry. Od dnia premiery bohater wybił łącznie ponad czterysta osiemdziesiąt dziewięć milionów ludzi. Wykonał ponad pięćdziesiąt pięć milionów zabójstw z dystansu, najczęściej kuszą. Henryk wykradł też ponad trzydzieści osiem miliardów przedmiotów o wartości dwa przecinek czterdzieści trzy biliona groszy, a na kradzieży kieszonkowej zarobił prawie sto osiem miliardów groszy. Henryk woli wino od piwa, a łączny czas spędzony na piciu wynosi trzysta osiemdziesiąt siedem milionów godzin. W stanie upojenia bohater zabił ponad cztery miliony wrogów. Z wszystkich rozegranych gier w kości sześćdziesiąt siedem procent zostało wygranych przez graczy. Warhorse Studio należą się gratulacje i pozostaje trzymać kciuki, by ostatecznie Kingdom Come dwa również dobiło do pułapu dziesięciu milionów sprzedanych egzemplarzy albo i poprawiło ten wynik.
Was around the forge.
Microsoft zdecydował się podnieść ceny konsol Xbox Series X i S. To jednak nie wszystko, wkrótce więcej zapłacimy też za wybrane gry. Kwartalny raport finansowy Microsoftu wykazał, że przychody działu gier wzrosły o pięć procent w porównaniu z ubiegłym rokiem. Ogólny wynik jest pozytywny, ale sprzedaż konsol spada. Na razie nie znamy podniesionych stawek w przeliczeniu na złotówki. Nowe ceny gier tworzonych przez studia Xboxa mają wynieść osiemdziesiąt euro. Koszt konsol zostanie podniesiony o około pięćdziesiąt euro. Za Series S zapłacimy trzysta pięćdziesiąt lub czterysta euro, a za Series X pięćset pięćdziesiąt lub sześćset.
Nie podrożeją podstawowe wersje padów, ale w górę pójdą ceny edycji limitowanych i wariantów Elite dwa. Za droższy model kontrolera możemy zapłacić prawie dwieście euro, czyli około osiemset sześćdziesiąt złotych. Microsoft nie jest pierwszym producentem, który w ostatnim czasie zdecydował się na podwyżki. Zaledwie dwa tygodnie temu Sony poinformowało o podniesieniu cen za wybrane warianty PlayStation pięć. Nie jest to najlepszy czas na zakup nowej konsoli. Szykują się duże zmiany dla graczy World of Warcraft. Blizzard planuje ograniczyć działanie addonów i zastąpić je własnymi narzędziami. Pierwsze kroki w tym kierunku zobaczymy w aktualizacji jedenaście kropka jeden kropka siedem. Tego typu dodatki wyświetlają na ekranie informacje, których nie poda sama gra. Addony potrafią informować gracza o nadchodzących atakach bossów, wskazywać dokładny moment użycia umiejętności, a nawet instruować, kiedy należy się poruszyć czy przerwać czar. Reżyser WoWa przekazał, że Blizzard wprowadzi do gry funkcje obejmujące niektóre z zastosowań addonów. Celem jest wyeliminowanie dodatków, które podejmują decyzje za gracza podczas starć. Aktualizacja jedenaście jeden siedem wprowadzi na przykład Rotation Assist, pomagające rzucać zmieniające się umiejętności. To jednak dopiero początek. Blizzard zamierza stworzyć funkcje, których potrzebują gracze, umieścić je w grze, a następnie ograniczyć dostęp addonów do dzienników walk i zdarzeń. Firma nie zamierza przy tym odcinać się od modów wspierających na przykład roleplay. Zobaczymy, jak gracze przyjmą te zmiany.
At that. But we want to make sure that this is.
I to tyle na dziś, a jeśli chcecie zagrać w coś nowego, to ze swojej strony polecam Wam serdecznie niedawno wydaną grę Blue Prince. Jestem przekonana, że zawalczy ona o miano indyka roku, także warto ją sprawdzić. Dzięki za uwagę i do zobaczenia!